Siemaneczko, mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Nie tak jak ostatnio, jak nagrywałam coś takiego, bo wtedy strasznie wiało. Ale teraz nie, jak możecie słyszeć tylko szum wody. Może was też to zrelaksuje, bo mnie to relaksuje. Przyszłam, wiecie co ja wymyśliłam? Żeby nagrać Q and A, ale nikt mi nie chciał zadać pytań. No to trudno, ja się nie będę nikogo prosić, nie? Nie no, śmieję się, ale zrobimy tak. Chat G P T tak samo jest ziomkiem, więc mam nadzieję, że nikt nie będzie jeździł. A jak tak, to no trudno. Kropi trochę. Ale dobra. Do końca. Będziemy, będę nagrywać Q and A, a pytania zadał mi chat G P T. Tak też można, co nie? A tak ogólnie będzie się to nazywać chat G P T zadał mi... Nie. Chat G P T mnie przepytuje? Jakoś tak? Jakoś to tak nazwiemy. I mam pytania. Od razu mówię, że ja te pytania tylko zescreenowałam i nie czytałam dokładnie, co tam jest, więc lecimy na spontanie, jak zawsze. Widać mnie tu? W ogóle siedzę na pomoście, patrzcie. Buja się trochę. Mam nadzieję, że mi telefon ani nic nie wpadnie. I nie będzie mi tutaj nic przeszkadzał. Dobra, lecimy z tym. Pierwsze pytanie jest. Jaki był twój wczorajszy dzień w trzech słowach? Co ja wczoraj robiłam ciekawego? Wczoraj była taka burza, tak, deszcz lał, była babcia, byliśmy u zwierząt. Później byliśmy u babci. Tak ogólnie mówiąc, więc nic ciekawego się nie dało, wczo-, nie, nie działo. Wczoraj nie było w ogóle pogody na robienie czegoś ciekawego. A byliśmy w wodzie jeszcze na chwilę. Ale no nie było za ciepło. Teraz, gdyby twoje życie miało teraz tytuł filmu, jak by się nazywało? Hmm. Droga przez mękę, nie no, żartuję. Nie wiem jak. Widzicie, właśnie tak, tak wygląda nieprzygotowanie się do filmu. Ale ja chciałam na spontanie, a nie, że sobie przeczytałam te pytania i już wiem, co, na, jak odpowiadać. Nie wiem, kiedyś, to, kiedyś coś myślałam. Ominiemy to pytanie, bo nie wiem. Masz trzydzieści sekund w sklepie bez limitu pieniędzy, gdzie idziesz? Ja tak myślałam. Pewnie większość by pomyśl, mi się wydaje, że tak pomyślała, że do jakiegoś takiego z elektroniką, nie? I to jest dobry pomysł, ale nie wiem, mi się wydaje, że ja poszłam do jakichś ciuchów. Ja to jestem kurde zakup. Ja bym miała dużo kasy, to ja bym ciuchów najwięcej kupowała. Jestem zakupoholiczką, jeśli chodzi o ciuchy. Więc myślę, że, że poszłabym do jakiegoś, jakiejś Bershki, no do któregoś jakiegoś z ubraniami. Co robisz najdziwniej? Tańczysz, jesz, jesz czy śpisz? Bez sensu to pytanie wam powiem. Chyba tańczę. A nie wiem, bez sensu. Na jakim reality show byś się sprawdziła? Ja bym chciała do Azji Express, ale to by było fajne. Azja, Ameryka Express, teraz jeszcze jest jakieś Teraz coś innego będzie, jakiś nowy ten, jakiś, yy, nowa edycja i będzie coś innego. Ja bym poszła do takiego, z jakąś psiapci, z kimś takim fajnym, po prostu, żeby pójść i przejść przygodę, bo to naprawdę jest to taka pewnie fajna przygoda. Jak ja oglądałam od pierwszej edycji chyba, to naprawdę takie wspomnienia i w ogóle jak się człowiek inaczej, inaczej mózg programuje potem już później, jak widzi, jak tam ludzie żyją i w ogóle. Widać po tych ludziach, co brali udział, te gwiazdy, jak, czyli nie może później jak już ten, no ale widać jak w trakcie tego programu włącza się im inne myślenie, jak widzą, jak tam ludzie żyją, a co oni robią na co dzień, jak oni żyją. Z jaką kreskówkową postacią się utożsamiasz? Nie wiem, ale mogę powiedzieć, kogo lubię, takie jeśli chodzi o takie bajki. Mi się w ogóle Vaiana podoba. W ogóle pytanie nie tak nie do rzeczy, nie to samo, nie? Ale czego nigdy nie powiedziałabyś na pierwszej randce? Czy kogoś kocham? Albo się zak- nie no, zakochałam? Nie wiem, no ale że kogoś kocham, to chyba raczej bym nie powiedziała, bo że będziemy już razem po jednej randce, no bez przesady. Czy potrafisz mówić jak bohater z bajki? Reklam, pokaż. Hmm, <laughs> ej, tego pytania nie wiedziałam, że takie jest, ale ja umiem mówić osłem, ale nie będę tego pokazywać, nie będę robić siebie głupka, ale umiem mówić chyba nie jak osioł, nie jak ten, jak Czesio z Władcy Much, ale nie pokażę wam, jak to mówię, bo później nie wiadomo, czy ktoś to znajdzie i czy tego nie wykorzysta. Masz jakiś bezsensowny lęk, na przykład, że cię pochłania sedes, ale mam lęk, mogę wam powiedzieć o tym, że na przykład ja nienawidzę jeździć drogą, gdzie nie ma chodnika i musicie jechać jakby takim poboczem, nawet czasami pobocza nie ma, nie? I jedzie za wami samochód. Ja po prostu mam taką traumę, nie wiem czego, bo mi się nigdy nic nie stało, nie? Ale nienawidzę jeździć, jak jedzie za mną samochód, bo mi się od razu kierownica telepie. To jest naprawdę, nie wiem, czy ktoś o tym wie, ale ja już o tym mówiłam. Chyba. Może nie tu, no ale ten, ci, co mnie znają, to będą wiedzieć. Kiedyś pojechałam z rodziną na wycieczkę, jedziemy sobie, jedziemy. I się okazało, że mieliśmy jechać przez rondo, tak mnie wkopały. No ja myślałam, że zawału dostanę na tym rondzie, jak musiałam jechać tym rowerem. No ja nienawidzę po prostu tego. Nie, nie, nie. Co najdziwniejszego ci się śniło? Nie wiem, czy najdziwniejsze, ale takie, takie co pamiętam sen, to mi się e, śni mi się cmentarz. Normalny cmentarz, na którym byłam na pogrzebie i po prostu słyszałam dzwony, takie... Później jakaś taka była burza, wiem, że uciekałam, po prostu było coś strasznego. A to było po tak, czy no już no, prawie rok po pogrzebie, ale to był straszny sen po prostu. Jak ja sobie o tym przypomnę, ja się chyba z płaczem nawet obudziłam, mi się wydaje. Nie wiem, coś strasznego. Na pewno było coś straszniejszego, ale ja nie pamiętam. Wiem, że na pewno to takie, co mi tak zapadło, zapadło mi w pamięć. Czy zdarzyło ci się kiedyś udawać, że coś wiesz, a totalnie nie wiedziałaś? No ba. Chyba każdy tak miał, że udawał, że coś wie, a naprawdę tego nie wiedział. No to udało mi się, tak, tak było, no. Na pewno i to parę razy. Jaki jest twój typowy quality pleasure moment? Nie wiem, ale mam taki na przykład, że sobie siedzę, piję sobie cappuccinko moje ukochane. No, że tak piję sobie, patrzę, a, bo, o, jeszcze mam lepsze. Tak sobie siedzę teraz, tak, tak jak i teraz, tylko że jeszcze przydałoby się tak, jest ciepło, jest nawet za gorąco. Mogło być trochę chłodniej, no ale tak, żeby jeszcze teraz był zachód słońca.
A ja w ogóle tu ostatnio na zachodzie słońca byłam z mamą. Pięknie było po prostu. Szkoda, że teraz nie ma, bo będzie padać i w ogóle burza. Więc przyszłam tu, dopóki jeszcze jest pogoda okej. Co robisz, gdy jesteś sama w domu i totalnie nikt na ciebie nie patrzy? Ostatnio, jak nikogo nie było, to ćwiczyłam, bo miałam na to przestrzeń i nikogo nie było, nikomu nie przeszkadzałam, to to na pewno. A tak ogólnie to sobie pewnie coś oglądam, śpiewam, no, to tak. Jakie słowo wypowiadasz najczęściej i nie zdaję sobie z tego sprawy? O, tutaj zauważyłam to, że tak mówię, bo tak, no i miałam właśnie to powiedzieć, bo tak <laughs> ogólnie to tak nie mówię. Mm, tak jak na przykład rozmawiam z rodziną, ale właśnie często tu tutaj mówię ogólnie, albo na przykład tragedia, masakra, tak na co dzień ja tego nie używam, ja to zauważyłam, że tylko używam tutaj. Tragedia, masakra, ogólnie to takie trzy słowa, które tutaj tak często używam. I teraz następne. Co ostatnio dodałaś do koszyka, ale nie kupiłaś? Powiem wam szczerze, że ostatnio na przykład na, na Sinsaya stronie albo na Temu wchodzę sobie, dodaję sobie to do koszyka, a później w ogóle tego nie kupuję. Nie wiem po co ja w ogóle, albo na Vinted, o, na Vinted ja często dodaję, lajkuję sobie różne rzeczy i większość po prostu tego nie kupuję, bo już ludzie wyprzedają, a ja po prostu sobie wchodzę i sobie lajkuję. A kupować tego nie kupuję, bardzo rzadko. Jak wygląda twój chillowy wieczór? Szczegóły proszę. Co mi na szczegóły proszę? Prosi? No to tak jak mówiłam, że na przykład żeby się tak kawa, jakiś film i sobie, żeby tak sobie oglądać, kocyk, świeczka. No i po prostu takie idealne. No albo jak mówiłam, taki, żeby sobie posiedzieć przy zachodzie słońca. Ja kocham zachody słońca, jeśli ktoś nie wie, ja kocham zachody słońca. Wschody też, ale ja mi się tak marzy pojechać nad morze, sama, czy to ze znajomymi, ale tak sama też bym mogła pojechać. W ogóle kocham podróżować sama i ogólnie podróżować. Pojechać na tak właśnie na, nad morze i przyjść sobie na zachód słońca, sobie tak posiedzieć, posłuchać muzyczki. Coś pięknego, ja muszę kiedyś to zrobić naprawdę. To jest moje takie marzonko. Co robisz pierwsze po wstaniu z łóżka? Tak serio, serio. Idę do toalety. No, później robię herbatę i robię śniadanie. No idę do, do toalety, bo no mi się wydaje, że każdy tak robi. <laughs> A jak nie, no to to jest moje pierwsze, co, co robię. No i ubieram się. O, no, no to pierwsze to ja się ubieram. Yy, czego ludzie by się po tobie nie spodziewali? Mi się wydaje, że niektórzy myślą, że ja nie przeklinam, a ja przeklinam bardzo, bardzo. Znaczy, no nie, no dobra, przesady, że bardzo, ale na przykład jakoś tak czuję się przy komuś, przy kimś dobrze, no to przeklinam, nie? Ale ktoś, kto mnie nie zna, to myśli, że jestem taka cicha i w ogóle, a tak naprawdę to tak nie do końca. Też przeklinam jak każdy dorosły człowiek. Czy masz jakąś supermoc, która jest totalnie bezużyteczna?
Mm, nie wiem. Żeby była bez, bezużyteczna. Nie wiem. Nie wiem, pominiemy to pytanie, bo nie jestem sobie w stanie wybrać teraz. Nie, nie wiem. W jakiej reklamie byś wystąpiła, żeby się dobrze bawić? Jakieś oreklamowanie koncertu po prostu, albo <laughs> energetyków, nie, energetyków bym nie chciała reklamować, bo to nie jest zdrowe, ale coś o jakichś koncertach, jakiś, nie wiem, na przykład jakaś reklama, że będzie jakiś tam koncert, bilety do kupienia gdzieś tam, ja w tle, ja w tle, albo że się bawię na tym koncercie. Reklamą, reklamą jakiegoś artysty, jak się bawię dobrze na koncertach. Jak sobie skaczę. Nie no, bez sensu to, to co powiedziałam, no ale nie wiem. Bo to jest pytanie, w jakiej reklamie byś wystąpiła, żeby się dobrze bawić? Więc tak, czekajcie, ja się muszę zastanowić. Albo połączmy to z tym, że ja kocham zachody słońca, co już mówiłam. Że na przykład reklama jakiegoś picia, czy coś przy zachodzie słońca. Że mogła być na luzie ubrana tak, jak mi się podoba. No i takie coś też coś by mogło być. Ale to, co mówiłam pierwsze, że jakaś sprzedaż biletów, <laughs> reklama jakby taka była w ogóle, że coś na koncertach po prostu ja się bawię. Czy istnieje taka reklama? Nie, ale moja jest taka wizja. <laughs> Więc tak to by wyglądało. I teraz bonus. <laughs> Bonus od czata G P T. Bo zapytamy go, żeby mi dał jakiś bonus do filmu, jakieś pytanie. Zapytałam go i trzeba było wyrysować od jeden do trzech liczby, wyrysowałam i jest pytanie, jakim bym była emoji, jeśli, czy jakim nowym emoji bym była, byś była jakby, nie wiem, jak się powiedzieć. Jakim nowym emoji byś była, jakbyś miała wybrać? Jest chyba takie emo, albo nie, nie ma go, ale ja na Instagramie widziałam taką naklejkę, ja bym chciała być takim, jak macie tą emotką, tak jakby wzrusz z oczami, nie? Takimi, że tutaj jakby łzy lecą, to ja bym chciała być takim i jeszcze te takie serduszka. Mi się tak podoba to emoji, a nadal go nie mam w tych emotikonach, tylko na Instagramie jest naklejka, chociaż teraz w ogóle nie mogę go znaleźć. To jest moje ulubione emoji, więc jakbym była, to bym była tym, co ono by miało znaczyć, takie kiedy by można było go używać. Takie jakby wzruszenie i takie niezakochanie, zauroczenie, coś w tym stylu, takim by mogła być. To jest moja ulubiona emotka, której nie ma. Nie wiem, kiedy będzie, czy w ogóle będzie, ale to jest moja ulubiona. I tak wyglądało, tak wyglądało to pytanie przez czata G P T. Nie wiem, czy wam się podobało, czy nie, ale możecie dać znać, jakim wy byście byli emoji i albo jakie wy byście wymyślili, jakie, wam, jakie jest wasze ulubione. Moje jest właśnie ulubione to, co powiedziałam, ale którego nie ma, ale takie ulubione to jest samo to takie, że takie jakby wzrusz w oczach. To jest moje ulubione, ja go chyba najczęściej używam. Zaczyna kropić. Zaczyna padać. Więc zbiera się burza, więc ja muszę uciekać. A wam dziękuję za oglądanie i że jeśli wam się podobało, zostawcie jakieś łapki w górę, komentarze i pytania. To wtedy zrobię Q and A z waszych pytań.
A nie, że będę musiała mojego <laughs> ziomka chat G P T pytać, żeby mi jakieś pytania zadał. Miałam jeszcze sobie posiedzieć, posłuchać muzyki, ale chyba się nie uda, bo zaczyna padać i zaraz będzie burza. Więc dziękuję Wam i widzimy się w następnym filmie. Jeśli Wam się podoba taka forma, no to mówię, jak będą jakieś pytania, to najchętniej bardzo nagram, bo ja lubię tak gadać do Was. Widzimy się w następnym filmie. Bajo!